Market roku. Odido. Łomianki. Średnio trzy razy w tygodniu każdy z tysiąca mieszkańców osiedla Buraków w podwarszawskich Łomiankach odwiedza sklep Odido Marcina Rzeźnickiego. Właściciel zna z widzenia wszystkich kupujących, a do większości zwraca się po imieniu. Ponad dziewięćdziesiąt pięć procent klienteli to miejscowi. Ludzie lubią dostawać prezenty, przekonuje detalista, który najmłodszym sponsoruje słodycze na Mikołajki i Dzień Dziecka. A w Dzień Kobiet osobiście wręcza tulipana każdej klientce. Efekt? Mieszkańcy osiedla wolą robić zakupy w jego placówce niż w oddalonej o półtora kilometra Biedronce. Detalista ciągle ulepsza swój biznes, a inspiracji szuka regularnie obserwując zachowania klientów. Wkrótce na sali sprzedaży pojawi się automat z kawą i lodówka na warzywa, a już teraz można tam przy okazji zakupów opłacić rachunki, doładować telefon i spróbować szczęścia w lotto.
Makro na warszawskich Bielanach uważa moją placówkę za wzorcową i do niej przyprowadzają potencjalnych klientów zainteresowanych przystąpieniem do sieci Odido. Miło, miło mi będzie znaleźć się w gronie najlepszych finalistów konkursu Market Roku.